Witam serdecznie. Nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do wysłuchania i obejrzenia astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Tydzień, który kończy prawie że już, prawie że kończy astronomiczne lato. Kończymy astronomiczne lato, ale takim pięknym akcentem. Trzeba przyznać, zrekompensowało nam to tą paskudną pogodę, którą mieliśmy w ostatnich dwóch, trzech tygodniach, więc mamy taki piękny koniec lata astronomicznego. Babie lato. Wspaniałe, piękne. Co nas czeka w tym kończącym e, wakacje, wakacje, lato e, tygodniu? We wtorek Słońce znajdzie się w opozycji z Neptunem. Jest to aspekt, który działa nieco pasywnie. Daje tendencję do takiego pewnego rodzaju melancholii, patrzę, spojrzenia na rzeczywistość z pewnego rodzaju perspektywy przemijania, zadumy, nostalgii. Będziemy mieli taki specyficzny nastrój, który będzie nas skłaniał ku zastanowieniu się, w którą stronę zmierzamy, czego potrzebujemy, jakie są nasze, jakie są nasze oczekiwania związane z życiem, z relacjami, partnerstwem, miłością, szczęściem. Tego typu refleksje będą częściej nam towarzyszyć. We środę Mars wchodzi w znak wagi. E, tradycyjnie w astrologii e, znak, e, planeta znajdując się w znaku przeciwnym do swojego władztwa, no bo Mars rządzi baranem, kiedy wkracza w wagę, wchodzi w tak zwane wygnanie. Wygnanie planety, no, uważane jest za niekorzystne, niepomyślne. Mars w wadze traci tą swoją, no, w końcu też ma pozytywne strony, takie jak daje nam waleczność, siłę, odporność, wiarę w różne przeciwności, umiemy lepiej je pokonywać, lepiej sobie radzimy z różnymi lękami, problemami, uwarunkowaniami, stresem, niepokojem, naszymi problemami osobistymi. No i jeżeli Mars przestaje działać albo przestaje być bardziej efektywny, popadamy w lenistwo, stagnację, gnuśność, niechęć, pasywność, więc te tendencje mogą się ujawniać przez najbliższe kilkanaście tygodni, kiedy Mars będzie w tym znaku, a więc dbajmy o to, żebyśmy trzymali pewnego rodzaju formę, żebyśmy byli mocno tacy skoncentrowani na działaniu, czyli samodyscyplina będzie nam bardzo potrzebna. Będzie nam potrzebna pewnego rodzaju też odpowiedzialność i takie poczucie, że dajemy radę. W piątek Słońce w trygonie z Plutonem. Harmonijny, wspierający aspekt, który można nazwać przebudzeniem mocy albo regeneracją mocy. Kiedy Słońce dostaje harmonijne wsparcie ze strony Plutona, wtedy mamy szansę doświadczyć tego, co Pluton ma, niesie w sobie pozytywnego, a niesie wiele rzeczy pozytywnych, chociażby zdolności regeneracyjne, odzyskiwanie formy, mocy, zdrowia, siły, optymizmu. Czyli to jest korzystny aspekt, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, naszą siłę i naszą energię. Bardzo pomyślny, jeżeli chodzi o formę, jeżeli chodzi o siłę i działanie, w nasze, jeżeli chodzi o naszą energię. Więc jest to bardzo dobry moment, jeżeli chodzi o pracę nad sobą, dbanie o wysoką kondycję, formę, zdrowie. Ale również tego samego dnia Wenus znajdzie się w kwadraturze z Saturnem, co akurat nie jest najprzyjemniejszym aspektem, ponieważ raczej powoduje pewnego rodzaju tendencję do tego wszystkiego, co Wenus nie lubi Saturna. Wiemy o tym doskonale. Nie lubi Saturna, ponieważ e, Wenus lubi przyjemność, zabawę, komfort, lekkość, luz, a Saturn przeciwnie. Saturn przypomni nam o tym wszystkim, co jest twarde, trudne, męczące, e, przykre, trudne, e, szare, przy, związane z przemijaniem. Więc Wenus będzie musiała, czyli nasza, nasz zasób przyjemności, nasza strefa komfortu, pewnego rodzaju wyjść z tej strefy komfortu i przejść w stronę pewnych trudnych decyzji, wyborów. Kończy się lato, musimy się przygotować do pewnych decyzji, wyborów życiowych, przemyśleć nasze życie. To, to będzie też właśnie w ten piątkowy dzień ważne. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie życzenia urodzinowe, które dostałem. Bardzo dużo, naprawdę. Wspaniale, bardzo jestem wzruszony. Dziękuję Wam za to. Nie sądziłem, że tyle wsparcia i ciepłych rzeczy mogę od Was dostać. Jeszcze dziś, czyli w poniedziałek, możecie korzystać z oferty, z promocji urodzinowej w sklepie solarius kropka p l. Zapraszam serdecznie. Większość produktów jest, ma obniżoną cenę, możecie korzystać. Kupujcie, obserwujcie książki, biżuteria astrologiczna, olejki aromatoterapeutyczne. Zapraszam serdecznie. W przyszłym tygodniu, w tym tygodniu, dwudziestego pierwszego września, live, astrologiczny live na Facebooku, podróże w horoskopie. Dlaczego jedni ludzie są tacy, bardzo lubią spokojne, stabilne życie, inni zaś są nomadami, wędrują, podróżują, potrzebują wyzwań. Jak to się dzieje? Jak to się dzieje, że jedni potrzebują bardziej spokojnego życia, drudzy bardziej wyzwań? No i będziemy o tym mówić. Jak będą wyglądały podróże w nadchodzących latach. Po pandemii kowida Wiele się zmieniło, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o podróżowanie, wędrowanie. Jak to będzie w przyszłości, to też nas interesuje. Zapraszam Was również na kurs astrologii podstawy. Kurs online, który rusza trzynastego października. Dla tych wszystkich, którzy chcą poznawać astrologię, chcą się rozwijać w tej królewskiej wiedzy. Kurs online, astrologię dla początkujących. Ale nie tylko, dla tych wszystkich, którzy też chcą sobie zintegrować wiedzę, uporządkować. Zapraszam serdecznie trzynastego października. Nowa edycja, bardziej interaktywna, bardziej będziemy pracowali. W stronę bardziej warsztatów zmierzam, takiego trochę warsztatowego yy, uczenia niż takiego typowego kursu. Yy, następnego dnia, czternastego października, startuje kurs yy, wędrówki z horoskopem po mapie. Dlaczego, dlaczego yy, przemieszczanie się, wędrowanie ma dla nas znaczenie? Dlaczego yy, zmieniając swoje miejsce zamieszkania, położenia, yy, wyjeżdżając do innego kraju, a czasem nawet wystarczy, że zmienimy dosłownie o dziesięć dwadzieścia metrów na, po naszą siedzibę. Jakie to ma znaczenie? Jaki to ma kierunek? Czyli takie astrologiczne feng shui. Jak wpływa, yy, wpływają zmiany yy, wędrówki na nasze życie, na nasz horoskop? O tym będę mówił na tym kursie Astrologia. Yy, w, zna wiele fantastycznych technik z tym związanych. Zapraszam, też kurs online. dwudziestego trzeciego października kurs astrologii podstawy, ale w wersji stacjonarnej. Tylko limitowana grupa osób, ośmiu osób. Ten kurs będzie odbywał się stacjonarnie w Warszawie. Zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy wolą wersję bardziej, bardziej intymną, bardziej kameralną w rozmowach i w, w kontaktach. Zapraszam Was serdecznie i korzystajcie jeszcze z mojej promocji urodzinowej. No i zapraszam do sklepu internetowego w w w kropka solarius kropka p l i żegnamy lato, witamy powoli jesień.